Unia Europejska nie zakazała sztuc- stosowania sztucznej inteligencji, przynajmniej nie całkiem. Pewne ograniczenia zostały jak najbardziej wprowadzone i pewne zastosowania systemów sztucznej inteligencji będą faktycznie zabronione. To będą zastosowania, które powodują nieakceptowalne ryzyko dla, przede wszystkim dla praw i wolności obywateli Unii Europejskiej. To są tego typu najbardziej, można powiedzieć, inwazyjne zastosowania, jak na przykład używanie systemów sztucznej inteligencji do manipulowania decyzjami e, ludzi. I tego typu zastosowania między innymi będą zakazane, takie najbardziej wchodzące w nasze prawa i wolności. W ramach nowej regulacji, która, którą nazywamy w takim powszechnym obrocie jako A I Act albo Akt w sprawie sztucznej inteligencji, która w ostatnich dniach została przyjęta przez Radę Unii Europejskiej, która zaakceptowała z kolei wcześniejszą decyzję Parlamentu Europejskiego. I w ramach tej regulacji, która będzie stanowiła rozporządzenie, czy która stanowi rozporządzenie, a więc akt prawa unijnego, który stosowany jest jednolicie i bezpośrednio we wszystkich państwach unijnych, zostały właśnie wprowadzone tego typu zakazane praktyki. Dodatkowo wprowadzono przy zastosowaniach, które powodują wysokie ryzyko właśnie dla praw i wolności osób, zostały wprowadzone tak zwana taka kategoria systemów wysokiego ryzyka. I te systemy nie będą zakazane generalnie, natomiast będą, ich stosowanie będzie ograniczone, a z ich stosowaniem będzie się wiązało speł- konieczność spełnienia szeregu obowiązków. I tego typu systemy to są na przykład systemy, które służą do podejmowania, czy są używane do podejmowania decyzji, które wpływają bezpośrednio na status osób fizycznych. Między innymi będą to systemy stosowane w edukacji do decydowania na przykład o przyjęciu na, do danej szkoły czy na daną uczelnię, systemy, które będą stosowane, czy już są stosowane w zasadzie w zatrudnieniu, czyli do oceny personelu, do podejmowania decyzji co do tego personelu, czy na przykład systemy, które służą do podejmowania decyzji przyznawania prawa do korzystania z istotnych usług publicznych czy prywatnych, na przykład systemy służące do podejmowania decyzji kredytowych na przykład w banku. I tego typu użycia będą obłożone dodatkowymi obowiązkami, tak zwane to, co traktowane jako systemy tak zwanego wysokiego ryzyka. Dodatkowe obowiązki, dodatkowe ograniczenia. I jest też oczywiście grupa systemów czy zastosowań, które takiego wysokiego nawet ryzyka nie powodują i co do zasady tego typu zastosowania nie będą, będą szeroko dozwolone i nie będą obciążone specjalnymi dodatkowymi obowiązkami. Jest pewna grupa obowiązków, które będą również do nich miały zastosowanie, ale to są obowiązki z zakresu tak zwanej transparentności. Czyli przede wszystkim są to kwestie dotyczące informowania użytkowników czy osób, które wchodzą w interakcję z takim systemem, że właśnie coś, co ma do mnie zastosowanie, jest właśnie systemem sztucznej inteligencji. Trzeba będzie na przykład między innymi poinformować przy pierwszym kontak- kontakcie z takim automatycznym systemem, osoba fizyczna powinna być przed lub jakby przy pierwszym kontakcie poinformowana, że wchodzi w interakcję właśnie ze systemem sztucznej inteligencji. No i tutaj dobrym przykładem mogą być różnego rodzaju wirtualni asystenci, chatboty. Dzwonimy do danej firmy na infolinię, krótko mówiąc, taki najbardziej życiowy przykład. No i w tej chwili najczęściej taką informację już mamy, ale na podstawie nowych przepisów taką informację już bezpośrednio nasz kontrahent będzie musiał nam przekazać, że właśnie dzwonimy i pierwsza informacja będzie taka, powinna być przynajmniej, że rozmawiamy z systemem sztucznej inteligencji, a nie z człowiekiem. Nowe przepisy oprócz tego typu, to jest, przyjmują właśnie te, te podstawowe obowiązki, to jest działanie w, czy przyjęcie zgodnie z tak zwaną zasadą ryzyka, gdzie właśnie różnicujemy ograniczenia i obowiązki związane z stosowaniem danego systemu w zależności od ryzyka, które generuje. Oprócz tego te przepisy wprowadzają też szereg innych rozwiązań. Między innymi pierwszy raz, bo to jest też pierwsza taka kompleksowa regulacja, można powiedzieć, na świecie, oprócz takich punktowych wyjątków, wprowadza szeroką i taką kompleksową siatkę definicyjną, między innymi definiuje, czym w ogóle jest system sztucznej inteligencji. Oprócz tego te przepisy wprowadzają również szereg praw i ogólnych obowiązków, które są stosowane i mają być ochroną dla przede wszystkim osób fizycznych. Oprócz wspomnianych już wcześniej obowiązków informacyjnych, będą to również obowiązki informowania między innymi o tym, że mamy do czynienia z tak zwanym deepfake'iem, to znaczy tak zwane deepfake'i, czyli różnego rodzaju generowane przez systemy sztucznej inteligencji grafiki, obrazy, filmy, dźwięki, które mogą czy wręcz celowo są podobne do rzeczywistych zdarzeń. I tutaj będzie na przykład generalny obowiązek poinformowania, że właśnie mamy do czynienia z deepfake'iem. Kolejną taką grupą regulacji, które zostają wprowadzane właśnie aktem w sprawie sztucznej inteligencji, jest między innymi jest szereg praw, które zostały przyznane bezpośrednio jednostkom, na przykład prawo do skargi na, do organu nadzorczego na wykorzystanie przez dany podmiot systemu sztucznej inteligencji, czy prawo uzyskania informacji o zasadach podejmowania decyzji z wykorzystaniem tych systemów, jeżeli te decyzje mają zastosowanie wobec danej osoby fizycznej. Przepisy rozporządzenia w sprawie sztucznej inteligencji będą również wprowadzały kary za nieprzestrzeganie tych przepisów. To jest zgodne z, z trendem tej nowej regulacji, tych nowych regulacji unijnych, gdzie żeby zabezpieczyć należyte i prawidłowe wykonywanie przez uczestników rynku tych przepisów wprowadzane są po prostu kary. I tutaj te kary są oczywiście zróżnicowane, natomiast najwyższe, najwyższa kara przede wszystkim za naruszenie obowiązków z zakresu tych zakazanych praktyk to jest do trzydziestu pięciu milionów euro lub nawet do siedmiu procent globalnego światowego obrotu. Oczywiście założenie jest takie, żeby te kary były na tyle wysokie, żeby również ci najwięksi dostawcy byli zmobilizowani do przestrzegania nowych przepisów. Na koniec to, co jest bardzo istotne, mimo że Rada Unii Europejskiej przyjęła właśnie tą propozycję i można powiedzieć, że ta zasadnicza część procesu legislacyjnego zakończyła się, to cały proces nie jest zakończony. Przepisy czekają jeszcze na te formalne części, czyli zebranie podpisów i oficjalne ogłoszenie, oficjalną publikację. I wtedy po pewnym czasie one wejdą w życie, ale uwaga, nie będą stosowane od razu. Tutaj przewidziano takie okresy, można powiedzieć, karencji. sześć, dwanaście i dwadzieścia cztery miesiące, a w niektórych przypadkach nawet trzydzieści sześć. To, co jest najbardziej istotne, to jest ten okres sześciomiesięczny, gdzie można powiedzieć, co do zasady wchodzą w życie te, czy są stosowane regulacje z zakresu systemów zakazanych czy zakazanych praktyk. Po dwunastu miesiącach zasadnicza część obowiązków w zakresie systemów wysokiego ryzyka, a po dwudziestu czterech miesiącach ta zasadnicza, największa, można powiedzieć, część regulacji wchodzi, czyli cała reszta, można powiedzieć. Także realnie te przepisy właśnie w takich okresach będą stosowane. Ich zasadnicza część, wydaje się, że to, co będzie dotykało najszerszego zakresu użytkowników systemów sztucznej inteligencji, będzie wchodziła w życie, po dwu-, będzie rozpoczęcie stosowania po dwóch latach. To, co jest też na końcu warto o czym pamiętać, to jest to, że te obowiązki są zróżnicowane. To nie jest tak, że wszystkie obowiązki na przykład z zakresu systemów wysokiego ryzyka są stosowane wobec wszystkich uczestników rynku. Mamy podział na pewne kategorie, inaczej te obowiązki, a najszerszy zakres tych obowiązków będą mieć przede wszystkim dostawcy, czyli ci du-, przede wszystkim duże podmioty albo w ogóle podmioty, które budują i wprowadzają na rynek te systemy. Z kolei z perspektywy użytkowników, również użytkowników korzystających w ramach działalności gospodarczej, te obowiązki będą zawężone. To, co, i na koniec to, co jest istotne, co może nas wszystkich uspokoić, przepisy aktów w sprawie sztucznej inteligencji zawierają generalne wyłączenie stosowania tych przepisów do korzystania z systemów sztucznej inteligencji na swój prywat, przez osoby fizyczne na prywatny, niezawodowy użytek. Także nie musimy się obawiać, że tworząc na przykład, generując grafikę lub jakiś tekst na własne potrzeby, będziemy musieli na przykład spełnić te obowiązki informacyjne.